A teraz to, czego instalatorzy nie lubią najbardziej, czyli bruzdowanie. Uff, zrobione. Trzy godziny zabawy. Pełno niespodzianek, bo oprócz tych kabli, co tu są, tu jest jeszcze jakiś kabel, niespodzianka. Tu idzie rura. I musimy sobie nasz przewiert odkryć. O, i jest światłość. Przewód zasilający do agregatu puszczony. Pięto. Instalacja pod tablicę, nowy bezpiecznik założony. Dobra, na dzisiaj tyle. Jutro ciąg dalszy. Drugi dzień walki z tą instalacją. Za chwilę przeciągam przewody, montuję wieszak, spinam jednostki wewnętrzne i idziemy na zewnątrz.
Prace w środku zakończone. No oczywiście poza sprzątaniem. Ale jednostki już wiszą. Instalacja poupinana. Można iść wreszcie na zewnątrz działać. No, pogoda niestety nie rozpieszcza, ale trzeba działać dalej. To już bliżej końca. Wszystko podłączone. Próżnia, próba szczelności, odpalenie, sprawdzenie i koniec. Druga instalacja sprawdzona, szczelna. Właśnie się próżniuje. Jeszcze dwie trzy minuty próżni i odpalamy urządzenie. No i po robocie.
Jeszcze sprawdzenie jednej klimy. Druga już sprawdzona, odpoczywa. Dokończyć sprzątanie i koniec. I tak to finalnie wyszło. Większe dziury popianowane, resztę będzie musiał przyjść pan od wykończenia i w tynku zgładzi zarzucić. A jeszcze się sprawdza. A już zrobiona. No i tyle.